Moje miejsce, moje miejsce. O, tutaj. Nikogo nie ma, ale super. Film z moim ulubionym Jackiem Sparrowem. Obejrzymy go razem. Hmm, o, tutaj. Jakby nie było innych miejsc. Gdzie to jest? O, tutaj mój ulubiony Johnny Depp. Uwielbiam go.
Mm.
Co za pyszny lizak. Zaczyna się, zaczyna się. Nareszcie. Co to za hałas? Popcorn jest świetny. Tylko po to chodzę do kina. Oho, ale go załatwił. Ej, możesz być ostrożniejsza? I możesz być ciszej? No co wy tacy poważni? Zabawmy się trochę i porzucajmy popcornem. Boję się. Ja też, co się dzieje? Nawet ja się boję, czy my to niemy? Ojej!
Wow.
Czy to Johnny Depp? Jest prawdziwy? No to co, wyruszamy do odległej krainy z challenge'ami? Jesteście gotowi? Oczywiście! Patrzcie, co tu mam. Wow! Co tam jest? Pusto? Co to znaczy? Jak to pusto? A, zupełnie zapomniałem. Napełnij się. Co to jest? Jeszcze mały dodatek. Fu, to okropne. Popcorn. Mój ulubiony. Stop. Najpierw spójrzcie pod nogi. Może coś tam jest. U mnie nic, hurra! Ugryźć? O nie. Polizać? Nie ma problemu. Ja zacznę. Mmm, ale ekstra. Wow. Uwielbiam popcorn. Nie wrzucaj tego z powrotem. Nie będę tego jadł. Nie ma mowy. Tak? W takim razie... Trzymaj, twoja szpada. Broń się.
Johnny, Johnny! Chyba nie sprzątasz zbyt często. Słabo obsługujesz szczotkę. Przegrałeś. A ja wygrałam. I tak nie zostało nic do jedzenia. Jak to? To jest naprawdę dobre. Będzie dokładka? Będzie z niej niezły pirat. Och, Johnny. Witaj, Jess. Mrugnął do mnie, zaraz zemdleję. To moje. Nie, moje. Ja gryzę. Nie, bo ja. Czekajcie. Nie dotykać lodów. Trzymajcie. Hurra, zaraz go poliżę. A ja nic nie będę robić. A co z Jess? Jess? Nic, to odpoczęłam sobie trochę. Twoja kartka. Będziesz gryźć. Masz szczęście. Tak, mam prawdziwe szczęście. Zaczynam. Hmm, okej. Podczas gdy oni gadają, to jeszcze trochę sobie poliżę. I jeszcze trochę. Daj mi to, Andy. Kolejna Jess. To dla ciebie. Johnny, to takie słodkie. Smakuje niesamowicie. Chyba lepiej już pójdę. Ale szybko zwiewa. Aż się za nim kurzy. Co jest ze mną nie tak? Co was tak śmieszy? Też się pośmieję. Dlaczego? Troszkę zostało, przynajmniej poliżę patyk. O, a tu jest jeszcze większy kawałek. Wspaniałe lody. Co to za dźwięk? Nie rozumiem. To mój żołądek. Jestem naprawdę głodna. I wszystko jasne. Witam wszystkich. Nowe danie dla was. Jest pyszne. A no tak. Karty.
Będę gryzła. Super. Ja nie mam ochoty tego lizać. A ja mam farta. Nic nie muszę robić. Ty zaczynasz. Proszę. Otwórz buzię. Właśnie tak. O nie! Co to jest? Kawałek palca. Twoja kolej. Yy, w porządku. Wygląda obrzydliwie. Jakie pyszne paluszki! Super! Hmm. Serio? Ja też spróbuję. Uwielbiam palce. Chcę krwi! Nie zabijaj nas! Co za strachliwy wampir! Powiedziałbym, że tchórzliwy. Dokładnie. O co chodzi tym razem? Nie wiem. Ja też nie. Co ty tam masz? Kolacja! Świetnie. Okej. Jeszcze raz. Gotowe. Zaczynamy. Karty. Będę gryźć. O nie! Nie chcę tego lizać. Nie chcę. A ja nic nie muszę, ale mam farta. Ty pierwszy. Mięso. Jedzenie. No dalej, zaczynaj. O nie, to obrzydliwe. Ty. Mam pomysł. Okej. Jedzenie, jedzenie. Tak, tak, łap. To jest super sposób na pozbycie się dzikusów. Ekstra, ale wymyśliłaś. Dobra, dobra, przestańcie. Chociaż nie, wygrałam przecież rundę. Mmm, pizza. Super, świetnie. Co to jest? Nie wiem. Ojej! O nie! Jess! Johnny, mówisz poważnie? Chwileczkę.
Daj rękę. Wow, ale super. Nic nie rozumiem. To nie była moja ręka. Tak. A teraz pocałunek. Całuj nie mnie, a rękę. Tak. Kolejna runda. Nie muszę nic robić, ekstra. A ja będę lizać mrożoną pizzę. Dobra. Spróbuję. Myślę, że jest okej. Tak. A teraz selfie z panem młodym. <laughs> Widziałeś to? Tak. Twoja kolej. Dobra, spróbuję. Ups. Nie mogę ugryźć. Chcesz trochę? Nie, dzięki. Czego ona ode mnie chce? A teraz poproszę o autograf. Daj mi to. Stój! Tak ładnie razem wyglądali. Nic nie widzę. Ja też nie. I ja. Ty nic. Ty gryziesz. A teraz ty. Liżesz. Mam cię na oku. Wykryto pączki. Dlaczego znowu nic nie dostałam? Rozpocznijcie eksperyment śledczy. Mm. Z przyjemnością. Mmm, to jest pyszne. Chwileczkę. Odłóż do wody. Mam cię. Gdzie są moje kajdanki? Gotowe. A teraz pączki. Lili, powstrzymam ich. Mmm, cudowne pączki. To straszne. Co za apetyt. Wykroczenie. Tu jest mandat.
Dziękuję, panie władzo. Co za nieposłuszni obywatele. W ogóle nie boją się przepisów. Proszę. Wow! Ojej! Super! To moje ulubione. Dziękuję. Ja też. Żegnam się z wami. Do widzenia. Napiszę do ciebie. Co to za dźwięk? Ewakuacja budynku! Ewakuacja budynku! Dzień dobry. Mogę dostać twoje zdjęcie? Yy, okej. To ja. Tak, tak, dziękuję. A możesz podpisać? Tu jest długopis. Specjalnie dla ciebie. Dziękuję bardzo. Dokąd się teraz wybierasz? Yy, właśnie tam się wybieram. A mogę iść z tobą? Yy, ojej, już mnie wołają. Czas na mnie. Ech, pewnie się bardzo spieszy. Jest taki słodki, po prostu uroczy. Wygląda na to, że wpadłam mu w oko. Podobało ci się nasze wideo? To postaw kciuk w górę, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, jak nazywa się twój ulubiony aktor.